Siema, siema wszystkim. Co tu się dzieje? Kto mi tu mecalaka tnie? Nie możemy wybić sworznia. Wycinamy sworznia, ponieważ robimy upgrade mecalaka. Upgrade mecalaka. Dokupiłem siłowniczek. I problem mamy też z tym, że nie możemy sworznia wybić, żeby zdjąć tamten ten adapter, czy nie wiem jak to, nawet nie wiem jak to nazwać, tamtą konstrukcję, co trzyma to ramię na bok. I też nie możemy dorwać węża nowego, żeby tutaj na ten gwint mieć, bo on tutaj jest wkręcony. Tak o. Cyk, cyk. I byliśmy u gościa, co nam dorabia węże. I ten gwint jest jakiś specyficzny i nic mu nie pasuje, wyobraźcie sobie. No, coś takiego. Ale jak coś, to tu damy przedłużki, jakoś to przedłużymy. A tymczasem walka trwa.
Co?
Chyba poszło.
Co?
Chyba poszło.
Ja ci nakrętkę zostawiłem. Dobrze tą nakrętkę zostawiłem. Kurde.
Tak, poszło.
Jest, no, no tak, to widać, że poszło. <laughs> Żebyście nie warto.
Ostatni film.
W tej kamerze. Idzie. Czekaj, o teraz. Papierem tylko dobrze wyczyścić. Okej. Jest.
Nie było używane.
W ogóle używany nie był.
Ale teraz siłowniczek wlezie i będzie gitara. Tak. I ogólnie sterowanie od tego siłowniczka. Tutaj już odkręciłem. Tutaj na tym rozdzielaczu. Tutaj te dwa odkręcamy i tu się wpinamy. I powinno wszystko działać. Jeżeli się uda, dzisiaj już będą dorobione węże. Więc zobaczymy. Więc tak to pięknie pasuje, wszystko cacy. Tylko teraz ten stary sworzeń, jak było nagrzane, bo grzaliśmy, no to wchodził, tak? Ten sworzeń bez problemu wchodzi tutaj. Jak widzicie.
Pięknie. Ale tutaj już nie wchodzi. A tutaj był, nie? Tutaj był, zobacz jak ciasno. No co, musiałbym go po prostu zeszlifować, nie? Nie chcę kombinować, kurde, teraz stworzy i tak dalej. On sobie tutaj zostanie bez problemu, tak? Wszystko będzie. Nie jest za krótki, ani za długi. Dospawa się nową blokadę tylko, żeby przykręcić. Tam będzie pięknie. Haha. Dobrze jest. Można, można. No i wszystko pięknie doszlifowane. I teraz pięknie już przechodzi. Teraz tylko trzymajcie się. O. Teraz utniemy to na zero. Cyk. I dospawamy zabezpieczenie. To będzie coś takiego. I on jest tutaj na zero, więc wszystko pięknie trzyma. Tutaj wchodzi. Elegancko. I do przodu. Kawałek blaszki muszę tam znaleźć. I narysować tutaj takie ucho. Odwiercić dziurkę na kalamitkę. I dziurkę tutaj na śrubę. Superancko. Więc tak, tutaj blokadka zrobiona. Na kalamitkę odwiercone, na śrubeczkę pospawane. W miarę tak jak człowiek umie spawać. Bo spawacz to ze mnie żaden. Ale wytrzyma. Oj, co to? Czekajcie. Czekajcie, czekajcie. O. I cyk. Przykręcimy. Zamontujemy i będzie pięknie. Teraz muszę podnieść mecalaka ramię, bo delikatnie musimy wciągnąć ramię w tą stronę, żeby się zlazło. I skręcimy i będzie fajnie. Kalamitkę wkręcimy. Węże dorobione. Ojciec mój przyjedzie, to wtedy podłączymy węże. Więc tak.
Do góry? Nie, w powietrzu już jest. Dobra, czekaj. O. Yy, weź troszkę w tamtą. O, za dużo, dobra, stój.
Poruszyć?
Okej. O tak, tutaj też są profesjonalne spawy.
Mhm.
Jak to, jak to mówiłem, krokodyl już trochę przeszedł, ale co, ale co się ma...
No, ale to lepsze sprawy niż my nawet byli. Moje czy twoje?
Nie wiem, co robię ogólnie. Nie mam pojęcia, co ja robię.
Proszę.
Nie wiem, kurwa. Ha, ha, ha. I to jest tylko tyle? Tak pięknie, pięknie. Oż ty kurwa. Dobra.
Weź to posmaruj.
Przytrzymaj.
Daj.
Tędy wylazł, ale już z powrotem wleźć nie chce. Jak wszystko jest nagrzane, to wchodzi, ale jak już nie jest nagrzane, to już nie chce tak wejść. Będziemy to czyścić.
Minimalnie. No, coś koło powinno być.
Co, nie ma dziury? O kurwa. Przecież było. Jest. Jest dziura. Dawaj, dawaj. Jeszcze. Dobra.
Zamontowane. Teraz musimy podłączyć węże. Yy, tutaj mam nypelek. Yy, e, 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 ten wężyk chyba szedł tutaj. Albo tutaj. Nie. On tutaj nie sięga. To ten tutaj. A tam jeszcze jeden gdzieś indziej. Damy teflonik i powkręcamy. Ta, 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 ta. Nie wiem, czy powinienem dać teflonik. Powiedzcie, powinienem, czy nie powinienem. Bo tutaj coś było, widzicie. To ja też dam. Nie znam, ale się, ale dam. Nie znam, ale dam. Nie wiem, niech ktoś mi napisze w komentarzu, czy teflon hydrauliczny daje się do tego. Nie wiem. Bo u mnie się daje. Nie wiem, co to było białego tam. Ale coś było. Dobra. Krokodylek zrobiony. Odpalamy. Dobra, ci się nie wyzerowałem i powinno wleźć niby teraz.
Dobra. Ale ten grubas. Faktycznie, jak się wyzeruje, to wskakuje.
Zaraz się okaże.
Dobra. Tutaj trzeba będzie to wyciąć. On jest pęknięty tu, nie? I tu całe. I to trzeba będzie albo to wyciąć i zobaczyć, czy tam się z syfu nie naleciało.
Tak, tutaj trzeba szczelinę zrobić.
Tak, tak. I normalnie to ciachnąć, tak.
Tu, tu, tu.
I wtedy spawara i jazda. Może złoto tam jest.
A nie wygniemy.
O, ale tam ziemi jest masakra.
Trzeba wyciąć, nie wygnieć.
Nie, wygnie się, idzie. Albo i nie. Dobra, trzeba wyciąć to. Dobra.
To weź rękę. O kurwa.
Beton. Dobra, weź to całe, trzeba ten. Normalnie. O kurwa.
To musi uczyć. Łamiesz? Kurwa. Twardy.
No, tu już jest blacha.
Ja.
A więc ziemia z roku dwutysięcznego. Dobite, będzie pospawane i będzie hulało jak złoto. A kuku. Dobra, trzymajcie się, na razie, cześć. O, tutaj już nic nie ma prawie.